Witam Was wszystkich serdecznie, na szybko z rana. To nie jest prognoza, to jest w zasadzie ostrzeżenie przed dzisiejszymi burzami, gdyż dzisiaj burze będą co prawda szły od wschodu na zachód. Na wschód od linii Zielona Góra, Poznań, Bydgoszcz mają się tworzyć w zasadzie słabe burze i to będą burze, które będą nam pompować w zasadzie. Nie jest wykluczone powstanie słabych burz na wschodzie jako inicjacja oraz układów, ale słabo zorganizowanych, bądź średnio, może, zobaczymy jak to będzie w praniu, układów wielokomórkowych. Za to na południe ode mnie, zachód ode mnie, bądź tuż przede mną mogą powstać mini jedna bądź kilka mini cyberceli. Spodziewajcie się materiałów z terenu, bo jak powstaną superkomórki burzowe, to ja będę przechwytywał na pewno. Jak powstanie układ wielokomórkowy z linią szkwałową, też przechwycę. Komunikat jest w celu ostrzegania innych oraz udostępniania. Trzymajcie się ciepło i spodziewajcie się dzisiejszej relacji. Zaczynamy sezon praktycznie z buta. W sensie zaczynamy sezon z... No. Po prostu. Dzisiaj zaczynamy sezon burzowy. Do zobaczenia.